Okej, dla kontekstu. Skąd to zdjęcie? Na głównym kanale wbiłem 800 subów i zrobiłem render, nie? Ale podczas robienia tego renderu zauważyłem, że Hans, znaczy,
Racist dust dust.
stoi w bardzo zabawny sposób. I wysłałem to Olkowi z śmiesznym podpisem. No i poszliśmy trochę crazy with that, więc enjoy.
Nienawidzę Bytomia.
Ślązacy.
Pow, terniak na twoim nadgarstku.
Głosuję na PiS.
Tak, mam problem z heroiną. Fajnie.
Chujowo. Pracowałem w KGB.
Patrzę ci się na cycki. Nie zdałem.
Kryptowaluty kopią mnie po jajach, nie na odwrót.
Nie potrzebuję Tindera. Poznaję dziewczyny w sposób tradycyjny. W ogóle.
Gram w Candy Crush. Fortnite.
Zapłaciłem stówę w sklepiku szkolnym. Sram do pisuaru.
Zakładam kaptur, jak się czuję.
To nie był bąk. Zbigniew. Zwą mnie profesor Kleks.
Mateusz.
Grzegorz Black.
77 plus 33 równa się 100.
Sans Sranie.
Ma pan dowód? Szymon Podopowieść.
Powiedz to na głos, też się pośmiejemy.
Mamo, dziś jest zebranie. Dostałem jedynkę. Dałem sobie szlaban na komputer, gdyż rozumiem konsekwencje swojego czynu i nie uczyłem się, gdyż grałem. Chcę zadbać o swoją edukację.
Bo nie!
Zdałem test na HIV.
Powiedziałem, by się pierdolił.
Jesteś głupi, ale cię lubię. Zjadłem twój serek.
Wolę facetów. Noszę kaptur, bo nie umyłem głowy.
Nie lubisz mnie? Spoko. Ja siebie też nie. Imperium Rzymskie.
Chyba ty.
John Fortnite. Bawię się Lego Friends.
Bo ja tak mówię.
Mario!
Znalazłem klawiaturę. Mamo.
Bileciki do kontroli. Strona prosi o wyłączenie adblocka.
Maść na wielkość penisa.
Prawo jazdy i dowód rejestracyjny poproszę.
Mama jest zła. Dziś jest sprawdzian?
Nie myję się, przetarłem se oko. Wystalkowałem ci Facebooka, Insta i dałem like pod zdjęciem, gdy miałaś 9 lat. Fajny ludzik z kasztanów.
Mariola. Proszę odpisz. Stachu?
Nie, Jadzia.
Wojna światowa? Przecież świat jest jeden.
Oczerniałem na twój widok. Nie oczerniaj mnie.
Mokotów. Poznań.
Jak w dupie. Five Nights at Freddy's, seria niezależnych gier komputerowych będących połączeniem gatunków gier przygodowych typu wskaż i kliknij oraz survival horroru. Została stworzona i wydana przez Scotta Cawthona na platformach Microsoft Windows, iOS, Android, Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 5 oraz Xbox Series XS.
Nie oddychał przecież, kurwa. Nie oddychał chuj.
Marlena to też są moje dzieci.
Whoa, Story of Undertale.
JB Dash.
Trust me.
Kościół? Co to?
G-Man. W ogóle, góra, też, czemu? I bought a property in Egypt. They buy me in Egypt. Human. I remember your dust tail.
Darkner.
I hate it here.
Bardzo podoba mi się Hatsune Miku.
Samochód? Ja w podstawówce, gdy minus 30 stopni.
W pani domu jest bomba. Nie masz psychy. Mam psychę!
Minor spelling mistake. Elon Musk dobrze zrobił, kupując Twittera. Przemycam treści polityczne w memach.
X. X, D, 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 D.
Jestem bardzo stronniczy. X.com.
Nie oglądam Pornhuba, tylko X Videos.
Oglądam dla fabuły. Fabuła ogląda dla mnie.
20 plus 11 równa się 36. 9 plus 10 równa się 21. Ten jeden wujek.
Mamon.